Skarbie, o tym dniu marzyłam od dawna. Już jako mała dziewczynka myślałam sobie o tym, jaką suknię będę miała na sobie, o tym, że będzie ze mną cała rodzina, o kwiatach, które będę miała w bukiecie. Dopiero z czasem, gdy stałam się dorosłą kobietą, zrozumiałam, że to zupełnie nie jest ważne. Bo ważne jest to, kto stoi obok mnie. Ty znalazłeś mnie, może w momencie, który nie był oczekiwany dla nas, ale tak, idziemy razem już sześć lat, razem przez życie. I jesteś naprawdę moim ideałem. Niczego bym w tobie nie zmieniała, bo te wszystkie nasze głupotki, które i ja mam, i ty, to tylko sprawiają, że jest tak wyjątkowo.
Jesteś moim spełnieniem marzeń, organizatorką naszego życia, naszym kalendarzykiem, naszą sekretarką. Bez ciebie nie dzieją się żadne znaczące rzeczy w naszym życiu. Nie mogę doczekać się naszej przyszłości. Tego, co razem, po co razem sięgniemy, co przeżyjemy jako rodzina z naszymi dwiema małymi blondyneczkami. Przed nami całe życie, a ja już wiem, że to i tak będzie za mało. Nie wyobrażałem sobie, że będę w stanie otworzyć swoje serce na kogoś w ten sposób, a jednak jesteśmy tutaj dzisiaj. I myślę, że wiele osób to potwierdzi, że trzy lata temu nie połączyliby słowa Patryk i Weselek kompletnie. Jak zawsze wiedziałaś, czego potrzebujemy, kiedy dla mnie to był odległy koncept. A teraz nie mogę uwierzyć, szczęśliwy, że to właśnie się dzieje. Kocham cię i bardzo dziękuję.
We're driving cars on a Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go, go. We wanna go, go.
Przed chwilą na salę weszli nasi przyjaciele i się po prostu popłakałem, jak ich zobaczyłem. Więc jestem przepełniony po prostu emocjami, z którymi ciężko będzie sobie poradzić. Nawet jak teraz gadam, to pewnie słyszysz, że, że mi się łamie, łamie głos, nie?